Witajcie, moi przyjaciele, i witam ponownie. Szczęśliwego piątku. Mam dla was dziś trzy filmy z bitew do obejrzenia. Ukraińskie siły operacji specjalnych w Kupiańsku, w Pokrowsku i w jeszcze jednej tajnej lokalizacji. Bez dalszej zwłoki przedstawiam wam trzeci pułk operacji specjalnych prowadzący operację oczyszczania w obiekcie przemysłowym w Bakrowsku. I to jest naprawdę coś ciekawego. Mamy żołnierza, który brał udział w tej misji. Skomentuje to dla nas. Dałem im drony i samochody, a oni w zamian tę monetę z trzeciego pułku operacji specjalnych. Spotkałem kilku żołnierzy z tej jednostki i naprawdę wiedzą, co robią. Nie możecie tego zobaczyć, ale mam tu też ich flagę. Dużą flagę z wilkiem. Możecie ją zobaczyć na ekranie. Ta jednostka i ja znamy się już od jakiegoś czasu. Zobaczmy, co zrobili. Zadaniem było utrzymanie tej pozycji. Wróg wciąż próbował się przebić, a my go odpieraliśmy. Dostaliśmy informację. Posterunek obserwacyjny zgłosił, że wróg wszedł do jednego z domów.
Nie nazywaj tego tak, jeśli o to chodzi.
Więc czekaliśmy. Był deszcz, silny wiatr, nic nie latało. Planowaliśmy to oczyścić, ale przez deszcz i wiatr nie było dronów. To znaczy, że muszą pieszo oczyścić teren z wroga. Okazało się, że w środku było czterech żołnierzy wroga. To granat już przygotowany, więc otworzył róg. Od razu zobaczył wroga i rzucił go bez wahania. To był karabin maszynowy, nie było pojedynczych strzałów, cały magazynek poszedł w róg. To było, kiedy wszedłem do domu, zacząłem sprawdzać kąty i zobaczyłem go siedzącego w rogu, czy odpoczywał, czy robił coś innego. I wtedy zaczęła się konfrontacja. Ja, powiedzmy, że najpierw go obezwładniłem. I natychmiast, jeśli się otworzy, drugi facet z tyłu kieruje swój sektor na drugą stronę tego obszaru, żeby rozpocząć kontakt. Dobra, sprawdź tył, sprawdź przód, sprawdź wszystkie sektory. Chłopaki kontrolowali sektory od strony linii drzew, żeby nikt nie mógł się zbliżyć. Oczyszczamy teren i tam było jakieś schronienie, może piwnica, może coś innego. Musimy to sprawdzić. On żyje. Uważaj, pilnuj tamtej strony. Drugi granat wpadł właśnie teraz i wybuchł. Trzeci granat wpadł, swój. Trzeci boom.
Czysto. Już go zabiliśmy i sprawdziliśmy dwa razy. Chcę zwrócić twoją uwagę na... Znajdują mężczyznę w rogu, wcześniej ostrzelanego z karabinu maszynowego i kilkoma strzałami. Mimo to używają trzech granatów. Naprawdę nie mogę wystarczająco podkreślić, jak wielkim przyjacielem jest granat. Rzucasz je na lewo i prawo, w każdy ślepy zakręt, we wszystko co podejrzane. Nasycasz to granatami. To ratuje ci życie, to ratuje ci życie. Sądzę, że to nie byli zwykli piechurzy, bo tworzyli zwartą grupę. Zwykle piechota działa pojedynczo, a tu była grupa czterech osób. Nosili mundury maskujące, ich broń była załadowana i gotowa. Niektórzy mieli standardowy karabinek automatyczny, 74, inni mieli karabinek automatyczny, dwunastki. Tak, karabinek automatyczny. Dwunastki, nie szturmowcy, tylko szturm Z. Mięsny szturm. Zdecydowanie nie. Czy odpowiedział ogniem? Nie. Po prostu siedział tam i palił. Musimy się wycofać. Więc znowu. Wyeliminowali jednego i się wycofują. Możesz zapytać, czemu go wycofujecie? Był sam. Was czterech. Już go wyeliminowaliście. Cóż, bo zazwyczaj ci faceci natychmiast przekazują swoje współrzędne. Kiedy są ranni, mówią: ta, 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 jestem tutaj, ranny, umieram. Przesyłają widok z perspektywy pierwszej osoby, więc ich ostatnim działaniem będzie zaproszenie tego widoku lub wezwanie ostrzału artyleryjskiego na własne współrzędne. Rosyjscy oficerowie mogą wiedzieć, że on tam jest ranny lub martwy, ale mimo to wysyłają artylerię lub widok z pierwszej osoby. Ukraińcy o tym wiedzą, więc ktokolwiek tam był i wyeliminował tego człowieka, musi uciekać natychmiast.
Wróg często, kiedy nawiązuje kontakt, nie strzelają, tylko od razu wzywają operatorów dronów first person view, którzy lecą prosto na nas.
I lecą. Byliśmy tam 5-10 minut i wycofaliśmy się, a potem nasi chłopacy załatwili ich dronami first person view, więc ludzi było więcej. Ostatni mężczyzna otwiera ogień do tyłu, by powstrzymać tych, którzy chcą strzelać. I wycofują się przez to pole, biegnąc. Znowu świetnie przeprowadzone misje. Sprawdziliśmy, nikogo już nie było. To następny ranek, prosto przed siebie.
On siedzi? On naprawdę siedzi.
On tam siedzi.
Przylecą natychmiast.
Więc zauważyli rosyjską zasadzkę z perspektywy pierwszej osoby. Czasami Rosjanie i Ukraińcy, obie strony, lądują tymi dronami First Person View, przełączają je w tryb uśpienia i aktywują, gdy zobaczą ruch. Czekał, aż Ukraińcy wrócą i rzeczywiście wrócili, ale zauważyli tego uśpionego drona First Person View albo latającą minę, jakkolwiek chcesz to nazwać, i zneutralizowali go. Po prostu tak. W moich oczach perfekcyjnie wykonana misja. Ale mam dla was jeszcze dwa przykłady. Następny to 38. Centrum Specjalnego Przeznaczenia. Ich żołnierze oczyszczają Kupiańsk i na tym nagraniu nie ma żadnej wymiany ognia, ale jest tam tyle otwierania narożników i taktyk miejskich, taktyk piechoty. Po prostu chcę to obejrzeć. To jest piękne. Zwróć też uwagę na wilgoć, błoto, to po prostu cholernie przygnębiające. To może być dowolne podwórko w Kupiańsku. Dowolny dom, wszystkie wyglądają tak samo. Wszystkie są zniszczone. Kupiańsk jest praktycznie całkowicie zniszczony. Ten pierwszy facet, wiesz, dotyka go po ramieniu, idzie razem z nim. Ponieważ zawsze poruszacie się razem, już widać wspólny trening w tych drobnych ruchach, otwierając się na to podwórko. W tym przypadku zauważ, jak te tunele życia, tunele logistyczne z sieciami rybackimi, wiesz, wobec widoku z perspektywy pierwszej osoby zawaliły się, więc to nie działa, nie możesz użyć tej drogi. Otwieranie zakrętów. To jest tak psychicznie wyniszczające. Niektórzy mówią, że za dużo pauzuję, ale te kompilacje dzieją się bardzo szybko. Chcę komentować wszystko, co widzę. Spójrzcie na otwarcie w tym rogu. Facet wchodzi, otwiera prawy róg, a ten, który otwiera lewy, od razu otwiera w lewo. Szczerze mówiąc, mógł być trochę szybszy. Ale ci goście są tacy płynni, a tutaj jest kotek. Jak stresujące jest otwieranie zakrętu za zakrętem godzinami każdego dnia przez lata. Bycie piechurem na terenach zurbanizowanych naprawdę potrafi namieszać w głowie. Teraz przedstawiam wam operatorów 8. Pułku Sił Operacji Specjalnych, którzy walczą w Doniecku. I oni prowadzą patrole. I właśnie nawiązali kontakt. Około 150-100 metrów dalej. Duża eksplozja. Patrolują drogę według wzoru szachownicy lub warcabowego. Nie wiem, jak to się nazywa po angielsku, wybacz mi. Więc wiedzą, że w tym budynku jest facet, który otwiera ogień z potężnym wybuchem, ostrzeliwując go.
O nie. Nie wchodźcie między nas, strzelajcie do nas.
Więc teraz zastanawiają się, jak się do tego podłączyć, jak zaatakować ten budynek i z których stron. I zdecydowali się na atak od frontu, dokładnie z tej samej strony, którą zobaczyli jako pierwszą. Wchodzą do środka i weszli. Eksplozja w budynku. To było coś dużego. Nie wiem, co to było, ale myśliwce zazwyczaj nie mają przy sobie aż takiej siły ognia. To była mina przeciwczołgowa, nie wiem, skąd ją mieli, chyba ją ze sobą przynieśli. Ale zniszczyła cały dom. I okazało się, że w środku był rosyjski żołnierz. Już go nie ma, ostrzeliwuje wszystkie kąty. Często wrzucasz granat do wszystkiego, co wygląda podejrzanie. Uwielbiam ten fakt, to taki drobny szczegół. Wiesz, nie musisz tego robić. Jedni tego nie robią, inni tak. Ale to przecież siły operacji specjalnych, prawda? Oddając strzały kontrolne, inny żołnierz przechodzi przed swoim sektorem, przed swoją lufą. Spójrz, spójrz na rannego. On natychmiast podnosi broń, bo w jego sektorze jest facet, potem ją opuszcza. To drobnostka, ale on jest profesjonalistą. Nie celuje we własnych ludzi, nawet w strefie wojny, nawet podczas wymiany ognia. Nigdy nie celuje we własnych. To takie łatwe. Zrobić to. Zamiast przechodzić, o wiele bardziej niebezpieczne, taka drobnostka. Ale widziałem ludzi, którzy znają się na broni, żyją z bronią przez lata, na strzelnicach celują we własnych ludzi, od tak, machając lufą na prawo i lewo. Jestem pewien, że wy też widzieliście takich ludzi. Są zagrożeniem dla społeczeństwa, dla społeczności strzeleckiej. Nie celujcie w innych. Jeszcze raz, otwieranie narożnika. Uwielbiam to. Tak więc mała stodoła, do której ledwo można było wejść. Wciąż sprawdzają każdą małą szczelinę, bo Rosjanie lubią się chować w takich małych miejscach.
To wszystko nagrywamy.
A teraz się wycofują. Zlikwidowali czterech. Nie pokażę ich, ale podczas tej misji było czterech rosyjskich killed in action. Znowu perfekcyjnie wykonane. Pełen plus. Uwielbiam oglądać dobrą robotę piechoty. Teraz obejrzymy, jak wystrzelić drona kamikadze. To jest, jak sądzę, rosyjski Mołnia, dron kamikadze ze stałymi skrzydłami i wystrzeliwują go z ramion. Na skrzydle widnieje rosyjski napis: dla mojego brata, coś w tym stylu oraz leć. Dla naszego brata. Tak, i zaraz poleci. Ale zaraz wszystkich zaskoczy. Leć. Tak.
O tak, Rosjanie nigdy nie przestają mnie zadziwiać. To jest świetne. Dobrze, obejrzyjmy też kilka nagrań z ukraińskich dronów o rosyjskim ataku na rowerach i piechoty. Ten konkretny ma dwóch rowerzystów, dwóch żołnierzy i dwa rowery, ale zauważ, że oba rowery utknęły w czymś. To jest wiązka światłowodów. Na froncie jest ich takie nasycenie. Jeśli przejedziesz na pełnym gazie przez jakiekolwiek pole, one wplączą się w twoje koła. Jeden z nich jest bardzo łatwo złamać, ale setkę już nie tak łatwo. Zatykają twój rower i nie możesz się ruszyć. I to właśnie przydarzyło się tym dwóm facetom tutaj. Możesz się domyślić, co się z nimi stało. Nie pokażę ci reszty. Zostawiam to twojej wyobraźni. Podobna sytuacja występuje też w kolejnym filmie, gdzie są dwaj napastnicy, piechurzy. Nie potrzebujesz roweru, by się zakopać. Ci goście robią to pieszo w polu światłowodowym. Są w to zaplątani, całkowicie zaplątani. Spójrz na to. Jakbyś był dzieckiem, miał mnóstwo sznurków i wypełnił nimi cały pokój. Wypełniłem wszystko. To wygląda jak pułapka. Gdy mój rodzic wchodzi, jest jakby uwięziony w sznurkach. To ta sama sytuacja. Pięcioletni ja zrobiłby taką pułapkę. A teraz przedstawię wam lecznicze, magiczne moce ukraińskiego drona, Baby Jagi, bo na tym widać czterech Rosjan niosących jednego rannego Rosjanina na noszach. Bardzo trudno nieść człowieka przez dłuższy czas, dlatego czterech mężczyzn niesie go na noszach. Baba Jaga zrzuca dwa prezenty i od razu zobacz, co się dzieje. Facet na noszach zeskakuje i biegnie najszybciej. Wszyscy inni zostali, a ten facet biegnie najszybciej. Zostałeś uleczony przez magiczne, boskie moce Baby Jagi. To jest doskonałe, moi przyjaciele. Jeśli masz problem z nogami czy coś, Baba Jaga może pomóc. Zawsze może. W tym następnym filmie jedziemy na Krym, a to jest ukraińska jednostka fantomów, która zazwyczaj atakuje radary. Ale w tym zobaczyliśmy, jak zniszczyli samolot, którego Rosjanie nigdy wcześniej nie stracili. I możesz pomyśleć, co do cholery, to jest MiG-29. Jak to możliwe, że nigdy nie stracili MiGa 29? Ale to dlatego, że jeszcze nie wystawiali ich tak blisko pola bitwy. Ale to jest MiG-29 ładnie zaparkowany na płycie lotniska, a fantomowy dron się do niego przytula. Daje mu małe buziaki. Te MiG-29 są rozmieszczone wszędzie, żeby chronić lotniska, fabryki i rafinerie przed ukraińskimi dronami. Wykonywał zadania obrony powietrznej, ale został zniszczony na ziemi, w pobliżu Kajty. Piękny widok. Teraz spójrzmy, jak ukraiński chór, wiecie, mówię o chórze, jak mają sieć agentów wewnątrz Rosji i ci agenci podpalają rosyjskie linie kolejowe, skrzynki przekaźnikowe. To są te skrzynki, które przenoszą sygnały.
Decydują, które pociągi gdzie pojadą. No cóż, one są ważne. Uwierz mi, tak naprawdę nie wiem dokładnie, co oni robią. Wiem tylko, że łatwo je zniszczyć i są niezbędne do sprawnego działania. Tyle muszę wiedzieć. Jeśli mam benzynę i zapałki, mogę to odebrać Rosjanom. A to jest kompilacja wszystkich różnych miast, w których ci agenci, Główny Zarząd Wywiadowczy w Rosji, spalili te skrzynki przekaźnikowe. Łatwe do zrobienia. Nie zostajesz złapany, a to naprawdę bolesne dla logistyki kolejowej. Spójrz na to. Przy okazji, jeśli wiesz, do czego tak naprawdę służą te skrzynki, daj mi znać w komentarzach. Chciałbym się czegoś o tym dowiedzieć, bo wiecie, każdy kraj, Rosja, Korea Północna, Zachód, ma takie skrzynki obok torów kolejowych. One muszą robić coś bardzo ważnego. Zauważ, jak ci operatorzy zawsze pokazują tryzub, ukraiński tryzub, w ten sposób mówiąc o Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy. Nie skończyłem z nimi, ponieważ oni nie skończyli z eksplozjami w Rosji. Widziałem wiele nagrań operatorów Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy, którzy wysadzają różne rzeczy i faktycznie to nagrywają, pokazując też pilot, którym to robią. To wygląda jak scena z Hollywood. I postanowili ponownie zaatakować rurociąg Drużba. Rurociąg Drużba dostarczał ropę na Słowację i Węgry, ale już tego nie robi, ponieważ jest uszkodzony, a Ukraina dba o to, żeby pozostał uszkodzony. To jest to miejsce, Kaiński Wysięki. To właśnie w pobliżu doszło do wybuchu. Mamy świetne nagranie tego zdarzenia, bo operator Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy kucał obok i wszystko filmował. Spójrz na to. Jeśli coś wybuchnie, możesz być z siebie dumny. To świetna robota. Mamy wiele takich nagrań. To pokazuje, że Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy faktycznie ma sieć operatorów na terytorium wroga, którymi mogą sterować. Mogą nimi kierować, mogą otrzymywać od nich nagrania, mogą je publikować. To jest niesamowite. Nie ma takiej siatki w Ukrainie kontrolowanej przez GRU, rosyjski odpowiednik, ale są tacy operatorzy w Rosji kontrolowani przez Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy, ukraiński wywiad. Więc to jest niesamowite. Dziś wieczorem otrzymaliśmy również nagranie, na którym Ukraińcy atakują terminal gazu ziemnego w porcie Temriuk. Wczoraj wieczorem. Mam na myśli. To jest nad Morzem Azowskim. W Rosji. I zazwyczaj, kiedy atakują te terminale gazu ziemnego, wybuchają one z dużą siłą, bo to gaz ziemny. Gaz ziemny lubi wybuchać, gdy się go podpali, więc tak właśnie się stało. Tak było i tym razem. Spójrzcie na tę całą wolność eksportowaną do Rosji. To wspaniałe. Oczywiście rosyjskie rodziny przejeżdżają samochodami i wszystko dla nas nagrywają, żebym mógł wam to przekazać. Robią to perfekcyjnie. Lepiej się nie da.
Spójrzcie, rozświetla noc. To nie Nowy Rok, ale w Rosji każdy dzień taki jest, bo dostajesz darmowe eksplozje na koszt państwa. To właśnie tutaj było. Morze Azowskie, Cieśnina Kerczeńska jest dokładnie tutaj. Port Temriuk, właśnie tutaj. Nawet z bardzo daleka mogli to zobaczyć i rzucają w nas przekleństwami. Poza tym nie ma potrzeby tego robić. To nie było to, tak przy okazji. Ukraińcy uderzyli w jedną z największych rosyjskich fabryk chemicznych, produkujących kluczowe komponenty dla przemysłu wojskowego, systemów broni, rakiet i dronów. Mam na myśli, spójrz na zdjęcie satelitarne Google tego kompleksu fabrycznego, to absolutny kolos. Atakując coś takiego, nie wysyłasz tylko jednego lub dwóch dronów. Wyślij 10 dronów, oceń zniszczenia i ponownie wyślij kolejne 10. To jest proces. Wiesz, jak się mówi o żałobie, to jest proces. Wiesz, co się mówi o tej ogromnej fabryce chemicznej i jak ją zniszczyć, to jest proces. Ta fabryka już była trafiona, to był drugi raz, a teraz znowu ją trafili, prawda? Niewina Myski, zakłady chemiczne Azot w Stawropolu. To już zostało trafione i jestem pewien, że uderzą w to ponownie przed Nowym Rokiem. To zdjęcie jest szczególnie dobre, ponieważ w tle widać piękną kulę ognia wolności, a na pierwszym planie rosyjski myśliwiec gotowy, by zostać pochłoniętym przez płomienie. Poza tym ten myśliwiec, jestem prawie pewien, że miał bronić nieba. Nie wykonał zadania. I ostatni dzisiaj ukraiński atak drona, o którym zamierzam poinformować, pochodzi z Groznego w Czeczenii. To jest najwyższy budynek w Groznym, w całym Groznym, ale to jest jeden z flagowych budynków reżimu Kadyrowa, jeden z ich budynków symboli. I tak to teraz wygląda. Ma w sobie małą dziurę. Dziura wolności zrobiona przez kochające wolność ukraińskie drony. Piękne. Nie twierdzę, że wszyscy Czeczeni to zdrajcy. Zdecydowanie nie. Są wspaniali czeczeńscy bojownicy walczący po stronie Ukrainy, mają własne oddziały. W mojej opinii to prawdziwi patrioci, ale chcę wam pokazać, jak według mnie wygląda czeczeński patriota. Cofnijmy się do pierwszej wojny czeczeńskiej, od 1994 do 1996 roku. To jest czeczeński bojownik walczący przeciwko Rosjanom, przekazujący wiadomość swojemu synowi z linii frontu. Obejrzyjmy to. To naprawdę oddaje ducha tamtych czasów.
Mam mówić czy nie? Chcę zwrócić się do syna po jego przezwisku. Ziko. Arminie, bądź grzeczny, słuchaj mamy i trzymaj się dobrze. Wszyscy tu walczymy, twój ojciec również. Wszystkim dzieciom życzę zdrowia i szczęścia. To wszystko, co mam do powiedzenia. Dobrze, myślę, że skończyłem. Chciałem cię tylko zapytać, czy nagle, nie daj Boże, gdyby coś się stało. Tak. Czeczeni walczący przeciw Rosji w obu wojnach czeczeńskich byli prawdziwymi bohaterami i patriotami. Mam na myśli ich sposób walki. To była prawdziwa walka Dawida z Goliatem, bo byli tak bardzo liczebnie i zbrojnie słabsi. Przewyższali ich liczebnie. Armia rosyjska była silna, ale nawet mniejsza Czeczenia stawiła Rosjanom ogromny opór. Rosja przegrała pierwszą wojnę, więc mam ogromny szacunek do tych Czeczenów walczących w pierwszej i drugiej wojnie czeczeńskiej. Kadyrowcy przypominają teraz Barbie z TikToka. Bez urazy dla Barbie. Barbie jest świetna, ale znajdźmy inne słowo. Wiesz, oni są bardzo przyjaźni dla kus. Wiesz, nie są zbyt dobrzy w walce. Są dobrzy w robieniu filmików na TikToku i zaprzyjaźnianiu się z kozami, jeśli wiesz, o co mi chodzi. To wszystko na dziś, moi przyjaciele. Wrócę do was w poniedziałek, środę, piątek w przyszłym tygodniu. A może także we wtorek i czwartek. Zrobię co w mojej mocy. Jeśli nie masz jeszcze prezentu świątecznego dla kogoś albo dla siebie, może dla swojego syna lub córki, mam dla ciebie książkę. Idealny prezent to książka, która nawiasem mówiąc sprawia, że ludzie czytają, ale to jest książka humorystyczna. Nie daj się zwieść tytułowi ani zdjęciu. Jest bardzo zabawna i to bardzo lekka lektura. Zadbałem o to, żeby była lekka do czytania. Idźcie i zdobądźcie ją. Link znajduje się w opisie poniżej. Do następnego filmu, moi przyjaciele, Sławo, Krinie i Pa.